Cześć ludziska, witam was na moim kanale, ja jestem Niko, a dzisiaj yy, będzie to pierwszy odcinek, że o, y, Max, yy, znaczy na razie będzie Niko, czekajcie, no, teraz mnie lepiej widać, więc cześć wszystkim, ja jestem Niko, a dzisiaj yy, będziemy grać w świat, znaczy yy, pod filmem będzie to napisane Niko, yy, hashtag jeden, nie, hmm, jakby to nazwać? Max, Oskar i Niko, hashtag jeden. Później będzie na przykład, ym, później będzie odcinek chyba z Oskarem. Pamiętajcie, że chyba w środę jadę do Oskara na noc, więc będziemy mogli nagrać filmy dla was i możemy wystawiać. Więc ja się bardzo cieszę. Nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach. I tylko jeszcze szybko wam powiem, że no fajnie to wygląda. Więc to będzie świat i tutaj będziemy sobie po prostu o, będziemy sobie po prostu robić ten, budować swoje domy albo różne takie rzeczy. Dobra. Yy, zobaczymy się za chwilę. Okej, więc ja już mam potrzebne rzeczy, żeby zrobić obudowę do mojego domu. Więc tutaj musimy zrobić trzy kratki dziury i tutaj trzy, znaczy dwa, dwie. Postawić to. A, jeszcze zapomniałem innej rzeczy wziąć. Półpłytki. No właśnie. To jednak tak. Półpłytki możemy kłaść na czym chcemy. Po dwóch, po dwóch mamy tak. Trzy kratki na dwa. I później mamy tak. Możemy położyć te duże. I tak. Trzy kratki na dwa. Kurde. No. I to by wystarczyło. Teraz robimy taką zabudowę, mniej więcej okrążenie. Tak jak będzie dom wyglądał. Tu będzie garaż. O tak. Tu będzie szedło tak. Czy tu będzie wejście? I później to tak będzie szedło. Tak.
Tak, dobra. Tak może być. No i później tu mamy wyjście na dwór. I tu będą schody. Więc zacznijmy o tym, że tutaj w garażu będą takie. Ten. Nieważne, dobra. Po prostu teraz kładziemy to. Ok, więc jestem dalej. Marysia się pytała, czy będę miała jajecznicę, a powiedziałam, że nie. Więc tutaj bierzemy tak. I jasne, bo ja zawsze lubię jasne. Kładziemy to tutaj. I ja tu zrobię podłogę, ale tylko wam powiem jedną rzecz, że zobaczymy się za chwilę, ale jak będziecie robić, to pamiętajcie, że do końca tutaj trzy kratki. Tak. Tak. Czekajcie. Tak. I dwie. I teraz będzie szedło to. Tak, aż do końca. To już wam powiem. Aż tutaj. No i później tu będzie brama. Więc tak to będzie wyglądało. A ja to zrobię i zobaczymy się za chwilę. Pamiętajcie, że też na tym serwerze będzie z nami Oskar, yy, Max. Podajcie na Oskar Świat. To jest bardzo ciężko znaleźć. Mój kanał też bardzo łatwo wpisujesz Niko Świat i po prostu wychodzi jako pierwszy. A Oskara wpisuję Oskar Świat i nic nie jest. I tak samo tutaj będzie. Więc podajcie na jego kanał, jak zna znajdziecie, znacie pewnie jego głos z moich filmików, więc po prostu zobaczymy się za chwilę. I też będzie z nami Mikołaj, jeśli będzie on chciał, bo on nie chce grać, on chce mieć po prostu Miko i Niko Świat i chce tylko ze mną grać. Nie chce na jakichś in innych światach, no chyba ze swoimi kolegami. Więc nie wiem, zapytam się jego. Sara, ale już tutaj się zagapiłem i mówię, a zrobię tylko ścianki i już bo się pomyliłem. Ja już robię dach, więc już po prostu zrobię dach. I okej, zrobione. Tak będzie ten dom wyglądał mój. Na razie. To jest taka malutka willa. Ech, więc idziemy do środka. Tak to wygląda. Taki ma być sufit. Będą wyjście na dwór. I pewnie się zastanawiacie, czy będzie góra. No to góra będzie tutaj, będą schodki. Tylko że się na nie nie wejdzie, więc musimy zrobić tak.
Trzy schodki na górę. I jesteście. Biała podłoga. Teraz zrobimy tutaj tak. To będzie jeden pokój. A tutaj będzie takie wyjście i tu będzie kolejny pokój, więc robimy tak. Będzie takie małe wejście. Tutaj będzie kogoś pokój. Tak. To na przykład szafę będzie miał. Więc tylko ja wam tutaj zrobię i wam pokażę, jak to zrobić. Żeby wy wiedzieli, jeśli kopiujecie mnie. Możecie kopiować, jeśli chcecie. Jeśli dobijemy, pamiętajcie, dobijemy pięć łapków w górę, będę bardzo zadowolony i będzie więcej filmów. I napiszcie w komentarzach, z kim chcecie filmy. Czy z Mikołajem, czy z Maxem. Znaczy Max chyba nie gra z nami za dużo. I z Max, czy Oskarem. I napiszcie, w jaką grę. Czy w Robloxa i napiszcie, co na Robloxa, na przykład jakiegoś Tycoona. Albo czy chcecie Minecrafta. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, ale jak napiszecie, to ja wiem. Więc mniej więcej to będzie tak wyglądało, że tutaj będzie coś takiego, tutaj wyjście, tu będzie taras. Tak. No i tu taki taras będzie. Taki. Albo i taki. Czekajcie. Nie, nie zrobimy tak. To brzydko wygląda. Zrobimy to tak. I tutaj będzie. Tak. No. No i spoko. Jeszcze zrobimy tak. Jak w zamku. No to ja to zrobię ścianę, dach i zobaczymy się wtedy. O. O. Zapomniałem wam coś powiedzieć. Ym, ym, wiem, że będzie jeden film z Olkiem, ale go nagrałem parę miesięcy temu. Dopiero teraz skapnąłem się, go, że go nagrałem, zapomniałem go wystawić. I nie pi- możecie pisać w komentarzach, że chcemy, że chcę film z, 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 z Ma- Olkiem, czy Filipem, czy drugim Filipem, czy Kubą. Piszcie po prostu w komentarzach, czy chcecie, czy nie. Ja za bardzo nie będę mógł nagrywać, bo ja mieszkam w innym mieście, a oni w innym, więc za bardzo nie możemy tak, wiecie, nagrywać. Bo mam prawie godzinę jazdy do nich, a mieszkam tu.
Okej, więc zobaczymy się za chwilę. Okej, więc tak to wygląda. Już wam pokazuję. Tak to wygląda. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Tak to zrobię. I tu będzie taki parkour. Że to się będzie wchodziło. Tu. Tu. Zobaczmy. No, czy to będzie taki łatwy parkour. O. Tak. Skok. Jesteś na dachu, no. Taki łatwy parkour będzie wejście na dach. Więc teraz zrobię fikumiku i się zro... i mebelki przyjdą, poustawiam i co? Robimy fikumiku. trzy, dwa, jeden. Fikumiku. Okej. O, cześć creeper. To chyba ten pracownik. Ej. Patrzcie, ile tu pracowników jest. Zobacz, tu jeden pracownik. Skeleton się nazywa. Mm, drugi się nazywa jak? Hmm, gdzie uciekłeś? Creeper i slime. No. Więc oni już idą do domku, tak? Yy, ile chcecie? dwadzieścia. Stuwa. Dobra, jeszcze to muszę jemu zapłacić. pięćset, proszę. Dobra. Ach, dobra. Wchodzimy. Oprowadzę was troszeczkę. No, to może być tak, nie? Jako garaż się zamyka. Albo nie. Dobra. Jak myślicie, jak uważacie? Ładnie czy nieładnie? No, u mnie ładnie. Więc wchodzimy. Ej, gościu, ja mówiłem, że tu na dole też masz zrobić. No dobra. Czasem mu się skończył. To ja sam układam. Tak. Odejdź. No co? Odejdź. Um, skrzynkę trzeba wziąć. Będzie nam potrzebne. Odejdź. Od odejdź. Mówiłem ci odejdź. Creeper. E, dobra, on poszedł do domu. No. Dobra, tak.
Teraz potrzebujemy tak. Crafting table. Piecyk. Piecyk, crafting table. Dobra. Myślę, że może być. Dobra, teraz. W salonie tam telewizor by się przydał, co nie? No to potrzebujemy czarne bloki. O, patrz, te, no świeża dostawa przyjechała. Telewizor z Ikei. Kanapę mamy. Proszę bardzo, kanapa. Tu jak usiądziesz, to normalnie możesz sobie oglądać. Tu mamy garaż. Garaż. Tu mamy, no, też trzeba urządzić sobie. O, tobie się nie chciało, nie? No właśnie. Ja mu pięćset zapłaciłem, a temu się nie chce. To, o, ładnie to zrobili. Co to jest? Drzwi chyba trzeba wstawić. Kurde, ja im płacę, a oni sobie po prostu robią co chcą. W tym domu. Drzwi nawet nie postawili. Dobra, drzwi. Uuu, nad wodę już podłączyli wodociągi. Zobacz. O Jezu, kąpać się można ile się chce. A to jest do czego? Do jedynki i dwójki. No, pięknie. Jedynka, dwójka. Dobra, nie robię tego na filmie. Tu mamy tak, pokój. Nie wiem kogo, zadecydujcie w komentarzach, ale ja myślę, że na, na, najpierw jak powiecie w komentarzach, bo wy nic w komentarzach nie piszecie. Napiszecie w komentarzach, kto ma tutaj spać, to jak napiszecie na przykład Oskar tu ma spać, a Max ma na ziemi spać, tak? No to Max, Oskar będzie miał dwa łóżka wielkie, patrz, telewizor jaki, czy to jest komputer. Na, na Minecrafta gra, zobacz. Slime tu jest, tam creeper wybucha, wybuchający. Na razie tu będzie Max i Oskar spali. A i pokażę wam mój pokój chyba. No, patrzcie. O, tutaj to ułożyli. Pięknie, dobra. A zrobili coś na górze? Nie, nic. Dobra. O, ulubiony. Ulubiona gra. G T A pięć i Minecraft. No, mamy tu szafkę. Jak oczywiście też nie dali co drzwi, okna. Sorry, nie chciałem powiedzieć drzwi, tylko okna. Okna to nigdzie nie powsadzali. Tylko w toalecie. Dobra, tu będą moje drzwi. Zobacz, jak tu fajnie jest. Tu masz takie, o, można sobie kłaść co chcesz. Tutaj nawet okna nie położyli. Co to za pracownicy? E!
Slajmie! Idź do domu, ci na nic nie zapłaczę następnym razem. Dobra. Tu drzwi będą takie. A jak Max będzie z Oskarem coś tam robić, to ja zawsze mogę podejrzeć i patrzeć sobie. No. Więc to by było na tyle z tego odcinka chyba. No, dzisiaj wybudowaliśmy mój dom, więc to by było na tyle z tego odcinka. Czekajcie chwilkę, ja tylko coś zrobię. Hmm, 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 hmm. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Żegnam się z moim domkiem was. Pamiętajcie, jak dobijecie pięć, pięć lajków w górę, łapek w górę, to będzie więcej odcinków na moim kanale. To odcinki są codziennie, znaczy nie za bardzo, bo teraz nie mogę za bardzo wystawiać, ale próbuję, żeby były codziennie, więc nara, pamiętajcie, jak jesteście nowi na moim kanale, dajcie lajka, jak wam się film spodobał, jak jesteście nowi na moim kanale. Pamiętajcie o subskrypcji, o tym czerwonym przycisku, więc ja się żegnam z wami do następnego odcinka. Pa! A czekaj, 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 czekaj. Tak, slime? O, powiedział, że mam coś wam pokazać, więc jeszcze z wami żegnam i zaraz wam pokażę, co slime powiedział. Więc pa! Więc slime mi powiedział, że o ten czerwony przycisk. Jak jesteście na moim kanale nowi, ten przycisk musi być szary. Inaczej nie ma powiadomień. I pamiętajcie o łapce w górę. Będzie mi bardzo miło. Sześć osób obejrzało. A co? Łapek w górę nie dali, więc nie podoba mi się, ale w komentarzach coś, ktoś napisał nie, nie napisał. Więc zobaczymy na innych filmach, bo mówię wam prawie na każdym filmie, piszcie w komentarzach. Wam coś pokażę tylko. Na Brawl Stars. Brawl Stars. Na Brawl Stars. Mamy... No to nie ma, dobra. Ale gdzieś to było. I to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wszystkim za oglądanie i nara!